Bardzo często pacjentki, które do nas już zgłaszają się, to już są pacjentki, które wiedzą o obecności zmian w obrębie narządu płciowego. I ta grupa pacjentek to jest grupa zarówno bardzo młodych dziewczyn, które już mają jakąś przeszłość hormonalną, czyli najczęściej stosują antykoncepcję hormonalną. Druga grupa to są te pacjentki, które starają się o ciążę i mają jakieś niepowodzenia w tych staraniach. No i później grupa pacjentek, które już mają dzieci po porodach i u nich pojawiają się te objawy takie najbardziej specyficzne. To są pacjentki w przedziale wiekowym właśnie trzydzieści czterdzieści i pacjentki przedmenopauzalne. W zasadzie symptomatologia, no, można powiedzieć, że te objawy są często niespecyficzne. Pacjentki często y, przychodzą bezpośrednio do nas z pytaniem, czy leczyć się, czy op- operować i jak można zachowywać się, żeby zabezpieczyć się przed pojawieniem się takich zmian, rozrostem zmian mięśniakowatych. Przede wszystkim musimy zdecydować, które pacjentki kwalifikują się do leczenia operacyjnego. W zasadzie leczenie mięśniaków to jest tylko operacja. Spośród technik operacyjnych to są metody endoskopowe, czyli zarówno histeroskopowe leczenie tych mięśniaków, które wrastają do jamy macicy, i metody laparoskopowe, czyli chirurgia laparoskopowa. W tych grupach pacjentek w zasadzie postępowanie zależy przede wszystkim od właśnie symptomatologii, czyli od tego, jakie są objawy i jakie są plany pacjentek. Czyli wiadomo, że pacjentce młodej, nastolatce, która będzie chciała planować jeszcze zabezpieczenia antykoncepcyjne, zaproponujemy zupełnie inne postępowanie i w zasadzie w przypadku drobnych zmian to będzie tylko obserwacja, unikanie właśnie leków hormonalnych. Pacjentce, która ma niepowodzenie prokreacji, będziemy raczej starali się rozważyć postępowanie zabiegowe, plus dodatkowo diagnostykę przyczyn tych niepowodzeń, a pacjentce, która już ma plany swoje, na przykład hormonalne, czyli pacjentce, która wchodzi w okres premenopauzalny, też jak gdyby to leczenie operacyjne kwalifikujemy tak, żeby móc w przyszłości zastosować czy terapię hormonalną, czy wsparcie. W naszej placówce postępujemy w sposób zintegrowany, czyli mamy możliwość wsparcia chirurga, urologa, mamy lekarzy specjalistów, zabiegowców, czyli typowo zajmujących się chirurgią endoskopową, plus dodatkowo wsparcie ginekologiczne, endokrynologiczne, więc de facto to postępowanie jest bardzo, bardzo szerokie i rozwiązania wspólnie ustalamy.
Czyli kwalifikując pacjentkę do zabiegu, już też musimy mieć plan prowadzenia tej pacjentki po zabiegu. Czyli właściwie leczenie pacjentki powinno być w sposób właśnie taki zintegrowany.